Witam serdecznie wszystkich zgromadzonych. Dzisiaj jesteśmy na łonie natury i chciałbym wam pokazać coś, co niedawno wpadło w moje rączki. Może nie jest to jakiś super fajny samochód, super wyjątkowy, ale na pewno jest dziwny i specyficzny. A jest to Citroen Z X. To jest dziewięćdziesiąty czwarty rok i ogólnie jednostka jeden cztery, manualna skrzynia biegów, pięć biegów. Historia tego pojazdu jest taka, że kupił go mój znajomy, bo miał taki kaprys i w sumie zobaczyłem, że fajny samochodzik, yy, i w sumie to bym go sobie odkupił, więc jak chciał go sprzedać, no to go odkupiłem, dogadaliśmy się z ceną. Yy, samochód za cenę adekwatną, chociaż w sumie patrząc na to, jaki on jest oszczędny, to moim zdaniem jest wart trochę więcej, bo już lepiej raz dopłacić za coś dobrego i potem to jeździ. E, dlaczego? Dlaczego jest oszczędny? Jego, on ma gaz. To, to jeden cztery ma gaz i jego spalanie w cyklu mieszanym, jakie zmierzyłem przy takim czasami dynamicznej jeździe, że tak powiem, oczywiście nie katowaniu, to jest osiem i pół litra gazu. Chociaż wybrać się tym w dalszą trasę, jak mam być szczery, to trochę katorga, bo powyżej stu dziesięciu na godzinę uszy eksplodują, bo po prostu ten silnik ma bardzo krótką skrzynię biegów. Więc pokażę wam go, zrobię taką szybką recenzję, yy, i coś pogadam. Ogólnie tak się prezentuje z zewnątrz. Yy, tutaj mamy dwa odpryski, ale tym się zajmiemy właśnie, bo to, to, ten samochód to jest dobra baza na jakieś filmy, dlatego też pomyślałem, żeby sobie, yy, żeby sobie coś nagrać, mm, bo tak jakbym się nie zajmował jakimiś pierdołami przy nim, tak przez to, że, że tak powiem, z takimi mechanicznymi pojazdami, które są stricte zero elektroniki, zero, tu nie ma wspomagania, tutaj nie ma elektrycznych szyb, tutaj, tutaj nic, tutaj jest typowa biedacka motoryzacja. To jest zwykły golas, zwykły, najbardziej mechaniczny samochód, jaki może być, oczywiście z tych, że tak powiem, współczesnych. Dlatego go polubiłem, bo, bo jednak fajnie mi się jedzie, jak nie ma wspomagania, fajnie mi się jedzie, jak nie mam A B S-u, fajnie, no jakoś tak czuję, że jadę, że ten samochód to trzeba nad nim panować, a nie tak jak w nowych, że po prostu idziesz spać, kurde, i on jedzie za ciebie. Oczywiście przenośni. Yy, ale tutaj nikt nie robi nic za mnie, no i po prostu jest specyficzny, jest tani, uznałem, że to będzie świetne daily. Mm, teraz tak, ja bym chciał go trochę dopieścić, bo go polubiłem. Polubiłem go za to właśnie, że jest tani i że no jest do, do miasta w miarę, no, to fajną opcją jest, no jest fajną, nie ukrywajmy, jest, jest specyficzny, jest niecodzienny. Także pokażę wam, jak to wygląda z zewnątrz, potem pokażę środek. Jeździć nim nie będę, tutaj robić jakichś prób autostradowych, ale on w ogóle jest mokry dlatego, bo go tak wtrącając, bo go trochę przemyłem, żeby po prostu lepiej się prezentował, no bo wiadomo, mamy teraz luty, yy, i mimo tego, że jest fajna, ładna pogoda w dzisiejszym dniu, dlatego też nagram ten odcinek, tym bardziej chcę go nagrać, yy, no to jednak wiadomo, że jakiś syfek się tam znajdzie, jakaś, jakaś ziemia, jakieś błoto, jakieś coś. Dobra, Jak to wygląda z zewnątrz? Mamy taką maseczkę, ogólnie tutaj jest problem z klarem, ale szczerze powiem, że mimo tego, że tego klaru nie widać i przydałoby się go ewentualnie wypolerować, to nie czuję takiej potrzeby, bo moim zdaniem już nawet teraz taki biały wygląda dobrze. Tak wygląda maska przednia. Tutaj mamy dwie, dwa odpryski, w sumie to troszeczkę więcej, ale to się tym zajmę. Tak wygląda zderzaczek, tutaj jest czymś poklejony, nawet nie wiem, co to jest za substancja, tu jest trochę brudny. Ten samochód generalnie był kupiony, przed tym jak go kupiłem od znajomego, on był kupiony od starszego pana, który jeździł, jak on to wspominał, na gołąbki, bo on hodował gołębie, on jeździł na gołąbki. No, tak wygląda zderzak przedni. Jeszcze trochę będzie trzeba, że tak powiem, to umyć, dopracować. I historia tego samochodu jest taka, że on robił znikome przebiegi, znikome dystanse, bo ma w sumie sto pięćdziesiąt tysięcy przebiegu. No i jest zachowany w całkiem fajnym stanie. Tak to wygląda z zewnątrz, tutaj nie ma jakichś super wgniot. Wgniota była, owszem, i to też będę chciał wyciągnąć metodą P D R. Tutaj, tutaj o jest wgniota. Będę chciał wyciągnąć, bo dostałem od znajomego, pozdrawiam gorąco Mariusza, jeżeli kiedykolwiek zobaczy ten materiał w ogóle. Zostałem zestaw, to znaczy pożyczyłem P D R do wyciągania wniotek i będę chciał się spróbować nim pobawić. I teraz tak, samochód taki w miarę ładny, ale mogliście wcześniej zauważyć, że tutaj, nie wiem co tu się stało, jak ja byłem po ten samochód ze znajomym, to starszy pan przemilczał tą sytuację, także nie wiemy co tu się zadziało, że jest taka wielka wniota, ale no, może się tym pobawię. Może, czemu nie? Może się tym pobawię. Yy, mam lakier na pędzelek, to tutaj, tutaj uzupełnię może ten ubytek w lakierze i spróbuję to jakoś wyprowadzić, chociaż wątpię, żeby się udało dobrze, no bo jednak technikę P D R i wyciąganie wgniot trzeba ogarniać. Yy, tak to wygląda z zewnątrz, na szybko. Plusy i minusy tego samochodu, tak wtrącę, jeszcze przed pokazaniem wnętrza. Plus to na pewno, że jest oszczędny, w miarę zwinny, mały, no wiadomo, no taki miejski popierdzielacz po prostu. Minus, no to krótka skrzynia i generalnie co jest w tym egzemplarzu, w tym konkretnie tutaj minusem, no troszeczkę jest do roboty. Ale w sumie to jest bardziej takie trochę widzi mi się. Jedyną rzeczą mechaniczną, któremu, którą muszę zrobić, jest wymiana poduszki, e, poduszki, wspornika, skrzyni biegów albo silnika. On jest zespolony z mocowaniem półosi tej dłuższej. E, no i to, to się zerwało i po prostu słychać stukanie, jak się zmienia czasami biegi, odpuści szybko gaz, pierdoły takie. Potem to rzeczy kosmetyczne, czyli poprawa, poprawa tego lakieru, usunięcie jakichś zabrudzeń. Może tutaj powiem tak, tutaj było, tutaj było dużo syfu, bo ten sam, nigdy nie miałem bardziej usyfionego samochodu. Pomimo tego, że zmyłem ten syf, to i tak zostały takie ślady. Nie wiem, czym to usunąć, czy jakimś mocnym roztworem A P C, czy czym. Tutaj też była jakaś chyba przycierka. Yy, trochę potarłem, potarłem szczotką, żeby to zeszło. Tak, wiem, mogłem uszkodzić ten pseudo, pseudoklar, ale tutaj już go raczej nie ma. No i trochę zeszło. Będę chciał właśnie takie rzeczy że tak powiem, usunąć. Zdemontuję hak. Co jeszcze tutaj ja bym chciał zrobić? Yy, może tutaj kupię nowe, nowe logo, albo to zostawię, jeszcze nie wiem. No to co, wyprowadzenie wmiot, wymiana poduszki, zdemontowanie haka, odkurzenie wnętrza oczywiście, odkurzenie i ogarnięcie, no odnowienie, w ogóle wnętrze w tym samochodzie jest kosmiczne. Spójrzcie na to. Moim zdaniem, jak na budżetowy samochód z tamtych lat, no jest, jest mega. I ty, <laughs> jeszcze lepsze jest to, że ten samochód ma w tym roku będzie miał trzydzieści jeden lat, a to wszystko jest zachowane w takim stanie. Pomimo tego, że ta, ta tapicerka, to co tutaj widzicie, nie wiem czy widzicie jak się ugina pod palcem, to jest tylko cienka warstwa materiału. O, proszę zobaczyć, proszę zobaczyć. Ale ogólnie jest zachowane mega fajnie i widać, że to jednak możliwe jest to, że ten samochód ma sto pięćdziesiąt tysięcy, także o tą tapicerkę staram się dbać jak najlepiej. Mm, w ogóle środek wygląda tak... No tak, co to znaczy tak? No moim zdaniem naprawdę fajnie, jak na budżetowy samochód, naprawdę dobrze. Yy, w ogóle śmieszna ciekawostka. Kiedyś, żeby nie, nie kradli rady, to był, był taki sobie, yy, taka osłonka, taka, no. Wracając. Yy, ogólnie widzimy tu minimalizm taki, <laughs> taki skrajny minimalizm, że tak powiem. Tutaj nie ma nic. No macie trzy pokrętła, brak obrotomierza, brak temperatury wody, nie ma nic, ale ma to. I to jest najważniejsze, to jest główny powód, dlaczego nabyłem ten samochód. Jeżdżenie nim jest tak cholernie tanie. No co, podsufitka wygląda, wygląda właśnie tak. No nic nie widzicie, dobra, nieważne. Jeszcze pokażę wam, jak to wygląda z tyłu. Ale ta kanapa jest mega. To, ta czerwona linia jest bardzo fajna i ona w ogóle to nie jest plastik, tylko to jest materiał normalnie. To jest miękki materiał, także jakość tego jest naprawdę fajna, tego wykończenia. Tutaj coś leży, nawet nie wiem od czego jest ta rączka. I ta tylna kanapa wygląda tak. I ona jeszcze jest, zobaczcie, wyprofilowana, jakby to był taki mini kubełek, no. No i teraz wam jeszcze pokażę bagażnik. Ja się trochę rozgadałem, dziesięć minut. Pokażę wam bagażnik. Ta półka była odklejona, się tutaj rozkleiła i troszeczkę ją skleiłem. Chyba jest lepiej. No co, bagażnik <laughs> taki nie za duży, ale żeby mieć zapasówkę, no i to co potrzebne i jakąś skrzynkę z narzędziami, to spoko. No, no nie jest najgorzej. No co, no tak to wygląda. O, jeszcze wam pokażę. Pokażę wam w sumie komorę silnika i jak to chodzi i jeszcze wam pokażę progi. To jest najważniejsze. W sumie to też jestem tym zachwycony. Silniczek wygląda w ten sposób, zwykły jeden cztery. Ogólnie w tym samochodzie było dużo rzeczy robionych, mm, bo były wymienione, są wymienione wahacze na nowe, zrobiony rozrząd, luz, yy, w, luz zaworowy, nowa uszczelka pod pokrywą zaworową, yy, nowy akumulator jest jeszcze.
Co tu jeszcze mamy? Już w sumie zapomniałem. Nie wiem, co my tu mamy. Te rzeczy były na pewno wymienione. Nowe świece zapłonowe, nowy olej, nowy filtr oleju. Filtr powietrza chyba nie. Nie, filtr powietrza nie. Nowy płyn chłodniczy. Mm, nowy pasek alternatora. Tak czy nie? Albo raczej nie. Yy, nowy kierunkowskaz. Uwaga, siedem złotych. siedem złotych taki kierunkowskaz. Yy, to taki sam w ogóle jak mam w Peugeotie dwieście pięć, także to, to ciekawostka. Bo ten samochód generalnie to jest konstrukcja bliźniacza z dwieście pięć. W dwieście pięć też był ten silnik, dwieście pięć ma takie same elementy jak, jak ten samochód. Przykładowo te kierunki są takie same. Teraz tak, zamki, boczne drzwi też wydaje mi się, że są takie same. Mogą, mogą być. Yy, tutaj te uchwyty są takie same. Pedały są chyba jeszcze takie same. Tak, pedał od gazu na pewno jest taki sam. Moglibyśmy się dopatrzyć tutaj yy, bliźniaczych wspólnych części. No, to teraz wam może pokażę, jak to chodzi, bo chodzi to też dosyć fajnie. Ciekawe w ogóle, czy odpali, bo yy, że tak powiem, lubi trochę ten samochód przekłamywać wartości. Co mam na myśli? Stoimy, a się poruszamy. Ostatnio stałem, a się poruszałem osiem na godzinę. A, albo nawet więcej. No i wskazówka paliwa może trochę przekłamywać. Spróbuję go odpalić na benzynie i przełączyć na gaz. Yy, także to jest benzynka. I teraz dodam gazu. On chodzi nierówno, bo już tu chyba mu się kończy benzyna po prostu. Bo ten poziom wskazuje chyba na zero. Yy, dodam gazu. Przełączył się, no i teraz chodzi na, na gazie. Gazu nie ma mało, więc nie mam się czym usprawiedliwić, bo tak chodzi na gazie generalnie. No moim zdaniem mega fajnie. Stara, poczciwa jednostka, a jeżeli wyzionie ducha, to te części są tak tanie, że ja mogę sobie tutaj remoncik opierdzielić za siedem stów tak naprawdę. Za siedem stów, no chyba że jakieś panewki będą ultra drogie i pierścienie. Ale ogólnie to uszczelnienia, wszystko. W ogóle części do tego samochodu, on jest tak budżetowy. Jeżeli ktoś by chciał mieć coś nietypowego, yy, coś nietypowego z lat dziewięćdziesiątych, to jest oszczędne i może troszeczkę rzuca się w oczy, to ja uważam to za idealny wybór. A że ja powiem, że tak powiem, lubię się poruszać yy, samochodami, których nie widać na co dzień, to właśnie wziąłem, wzią, wziąłem i kupiłem, wziąłem i kupiłem i, i sobie, i sobie jeżdżę. No. Co chciałem wam pokazać? Pokazałem wam silnik. Pokazałem wam, jak to chodzi. A, blacha, blacha. Proszę spojrzeć. Proszę spojrzeć na blachę. Uwaga, uwaga.
Proszę spojrzeć na to, majstersztyk. Miejsce seryjne do podnoszenia nieuszkodzone. Podłużnice, wszystko całe. Podłoga, brak dziur. Druga strona jeszcze. Nic, zero. Bo on ma ocynk oczywiście. Dlatego. On ma ocynk. No. Więc blacharsko też wygląda dobrze. I co? I w sumie to nic. I w sumie to będzie seria z jajca, bo to jest jajec, dam mu taką ksywę jajec, bo kurde, bo jest tak okrągły, jak zobaczycie na tą linię tutaj drzwi, to on, on jest, ona jest ścięta, ona jest okrągła, także to jest jajec i będzie seria z jajcem. Eee, Citroen Spa, tak to nazwę, głupio. Po prostu będę sobie nim przyjeżdżać i robić tam jakieś pierdółki, te wyciągać gnioty, czyścić, starać się, że tak powiem, wygrzebać te wszystkie syfy. I śmieszna ciekawostka, z tyłu mamy, bo ogólnie Citroen to robił samochody komfortowe, wracając jeszcze do tego wnętrza, samochody komfortowe, dlatego tu jest taka kanapa, bo ta kanapa jest tak mięciutka. O Jezu, te boczki, no to wszystko jest tak mięciutkie, jak tu się wsiada, to to się tak zapada. Naprawdę komfortowe są te siedzenia. To jest ich rozwiązanie pierwsze, żeby w budżetowym samochodzie dać coś fajnego, co, co będzie, co będzie, że tak powiem, pójdzie na plus, na komfort. I jeszcze jest z tyłu belka skrętna, więc jak samochód hamuje, to go tak dociska z tyłu, dociska go z tyłu i po chwili odpuszcza. I po chwili go odpuszcza, jak hamuje. No, to są takie ciekawe, budżetowe w sumie rozwiązania techniczne i, i nie wiem, i dekoracyjne, i cholera wie co. Także to by było chyba na tyle z tego wypierda małego. Niedługo będą odcinki z nim, o ile nic się nie spieprzy. Dziękuję bardzo za oglądanie, zachęcam do subskrypcji w celu zobaczenia następnych odcinków. No dobra i w ogóle już, koniec, kończymy to.